Jak szybko zdobyć nowe mityczne pety? Czy można zdobyć nowego, ekskluzywnego Huge Glitch Peta bez Robuxów? Oraz jak na start osiągnąć mega duży level w nowym Glitch Update'cie w Pet Simulatorze X? Na te pytania odpowiem wam w tym odcinku. W każdym razie cześć, witajcie moi drodzy, ja jestem Jeremi, a w tym odcinku opowiem wam, moi drodzy, jak najszybciej możecie przyekspić sobie w tym update'cie, słuchajcie, czyli jak najszybciej zdobyć mityczne pety, słuchajcie, które są naprawdę mega rzadkie. Jak, słuchajcie, można zdobyć pety, które są, słuchajcie, w tym nowym jajku, które kosztuje aż osiemset robuxów, słuchajcie, bez użycia robuxów i czy w ogóle można? Oraz, moi drodzy, jakie są najlepsze sposoby na farmienie oraz, moi drodzy, ukryte rzeczy w tym update'cie. Na te wszystkie pytania wam odpowiem w tym odcinku, ale zrobię to, jeżeli teraz koniecznie zostawicie łapkę w górę, suba z dzwonkiem i napiszcie w komentarzu pod tym filmem wasz nick z Robloxa. Słuchajcie, ponieważ jest cały czas konkurs na pety, słuchajcie, miały być dzisiaj wyniki, ale postanowiłem, że dołożę wam do konkursu jedną bardzo, bardzo O P rzecz, słuchajcie, która będzie do wygrania, a wyniki tego konkursu, słuchajcie, będą w następnym odcinku, więc pamiętajcie o tym, łapka w górę, subik z dzwonkiem i wasz nick z Robloxa, słuchajcie, w komentarzu, a my jesteśmy, słuchajcie, w nowej strefie portal hakera, czyli, słuchajcie, naprawdę zarąbisty portal hakerski, który, słuchajcie, jest zakończeniem całych tych stref i mamy tutaj, słuchajcie, mega O P skrzynki, ale w tym filmie opowiem wam o tym, jak wy możecie bardzo szybko zdobyć nowe mityczne pety, słuchajcie, jak to naprawdę szybko zdobyć oraz jak w ogóle wylewelować się na naprawdę potężnego gracza. Oglądajcie ten odcinek koniecznie do końca i naprawdę, moi drodzy, siądźcie sobie wygodnie, bo dzisiaj będzie bardzo ciekawy odcinek. Na samym początku, moi drodzy, zajmiemy się jedną podstawową rzeczą, słuchajcie. Jak pewnie wiecie, dodane zostały dwie nowe strefy, czyli, moi drodzy, strefa oczywiście glitch, czyli mamy, moi drodzy, strefę glitch, która jest tutaj, oraz, moi drodzy, hacker portal, czyli, moi drodzy, mamy generalnie tam daleko hacker portal oraz, moi drodzy, fajną glitch strefę. I teraz, moi drodzy, jest jedna ważna rzecz, którą musicie wiedzieć o tym, żeby zdobywać, słuchajcie, nowe pety z nowego update'u. Po pierwsze, moi drodzy, pójdziemy sobie teraz oczywiście na Tech Shopa, czyli do miejsca, które jest kluczowe w tym update'cie, bo to jest bardzo ważne miejsce. I teraz, moi drodzy, w samym początku polecam wam w ogóle zrobić jedną rzecz, bo słuchajcie, jak pewnie pamiętacie, na samym początku tego update'u wywaliło Robloxa i miałem o tym film, słuchajcie, i został dodany kod do Robloxa, który nazywa się, słuchajcie, na pamiątkę właśnie tego, słuchajcie, czterysta cztery Roblox, słuchajcie, czyli właśnie błąd czterysta cztery, słuchajcie, Robloxa po tym, jak update Pet Simulatora został, słuchajcie, wprowadzony w życie, czyli po prostu wywaliło nam Robloxa i zobaczcie, to nam daje osiem razy triple coin boost, czyli coś, co jest, moi drodzy, bardzo, bardzo, bardzo potrzebne, abyśmy, moi drodzy, mogli w ogóle fajnie się levelować na tym update'cie. I teraz, moi drodzy, mamy tutaj nowe jajka, zobaczcie, mamy tutaj glitched eggi, czyli, moi drodzy, nowe jajka właśnie z glitch strefy i mamy tutaj, słuchajcie, złote takie pety i mamy takie zwykłe glitch pety, moi drodzy, bardzo fajnie, ale pewnie, moi drodzy, zastanawia was jedna mała rzecz, ponieważ za mną, dokładnie teraz za mną znajduje się pewnie, słuchajcie, pewne drzwi się znajdują. Są to, moi drodzy, drzwi do tajemniczego miejsca, gdzie, moi drodzy, cały myk polega na tym, słuchajcie, żeby właśnie tam wejść. I to tam, moi drodzy, można zdobyć właśnie najlepsze pety w tym update'cie. I żeby wejść, słuchajcie, tutaj, jak pewnie widzicie, mamy taki guzik E, zobaczcie. Musimy, moi drodzy, zapłacić dziesięć bilionów tech coinów, oraz pięćset tysięcy diamentów, moi drodzy. I właśnie to jest przyczyna tego, że postanowiłem, że do konkursu, słuchajcie, na moje pety dodam wam jeszcze, słuchajcie, konkurs przy okazji w tym samym, słuchajcie, konkursie właśnie na pięćset tysięcy diamentów, tak abyście, moi drodzy, mogli tam wejść i, moi drodzy, jest to warte ponad pięćset robuxów, więc naprawdę, moi drodzy, mega fajny giveaway. Więc teraz, moi drodzy, odblokujemy sobie tą strefę i sobie tam wejdziemy. Zobaczcie, mamy tutaj hacker eggi, czyli, moi drodzy, mega potężne eggi, gdzie jeden, słuchajcie, egg, patrzcie, oferuje nam huge peta. Jak pewnie widzicie, moi drodzy, tutaj do wydropienia jest huge pet. Nawet sam powiem wam szczerze, słuchajcie, nie wiem, jak on się nazywa. W każdym razie, moi drodzy, jest to huge pet, którego można wydropić właśnie z tego jajka. I w tym odcinku powiem wam, jak najszybciej możecie, słuchajcie, go zdobyć, ale na samym początku otworzymy sobie jedno takie jajko, zobaczcie, i wydamy w tym celu. Zobaczmy, czy mamy, moi drodzy, ultraki. Nie, nie mamy ultraki. Pamiętajcie o tym, że jak koniecznie otwieracie te jajka, to żebyście koniecznie, słuchajcie, dawali sobie ultra lucky boosty, bo to jest mega, mega, słuchajcie, ważne. I teraz, słuchajcie, otworzymy sobie jedno takie jajko za trzy miliony tech coinów, czyli naprawdę sporo, moi drodzy, więc otwieramy sobie, uwaga, co nam takiego wypadnie, moi drodzy, i mamy Hacked Raccoon, czyli, moi drodzy, mamy takiego, słuchajcie, tutaj borsuka i zobaczmy, moi drodzy, ile on jest wart. Słuchajcie, Hacked Raccoon jest on warty jedenaście i trzy biliona, moi drodzy. Jak pewnie wiecie, nie jest to zbyt mocny pet, ale teraz, moi drodzy, ale w tym odcinku powiem wam, moi drodzy, jak bardzo szybko możecie zdobyć od razu te mega dobre pety, słuchajcie. W każdym razie musicie teraz koniecznie podążać krokami za mną i robić dokładnie, słuchajcie, to samo co ja. Jak pewnie zauważyliście, moi drodzy, jak mamy takie pety przeciętne, moi drodzy, ja ogólnie mam obecnie przeciętne pety, czyli takie, moi drodzy, klasyczne pety, to, moi drodzy, jeżeli pójdziemy sobie, zobaczcie teraz, to jest bardzo, słuchajcie, ważne, jeżeli pójdziemy sobie na Steampunk Chest i jeżeli będziemy, słuchajcie, z boostami niszczyć tą skrzynkę, to zobaczymy, ile będziemy mieli, słuchajcie, milionów tech coinów na tick, moi drodzy. Mamy, uwaga, mamy siedem milionów tech coinów, czyli naprawdę bardzo mało, słuchajcie. Teraz, jak pójdziemy sobie na kolejną skrzynkę, czyli, moi drodzy, Giant Alien Chest, to mamy, moi drodzy, uwaga, ile? To mamy, moi drodzy, uwaga, uwaga, mamy na tick około, słuchajcie, milionów sześćdziesiąt sześć, czyli, moi drodzy, już dużo, dużo więcej niż na poprzedniej skrzynce. A teraz na przykład mamy czterdzieści osiem milionów, słuchajcie, ale, ale moi drodzy, żeby jak najszybciej teraz farmić te coiny, moi drodzy, po tym update'cie musicie zrobić dokładnie teraz to samo co ja. Ogólnie, moi drodzy, jeżeli pamiętacie, to tam mogliśmy zdobyć sześćdziesiąt milionów tych coinów, ale, moi drodzy, jeżeli teraz pójdziemy sobie na nowe skrzynki, słuchajcie, w tej strefie, czyli w strefie, która kosztuje siedem i pół biliona tych coinów, słuchajcie, to jest obowiązkowo pierwsza rzecz, którą musicie zrobić, czyli odblokować, słuchajcie, te dwie nowe strefy. Jeżeli nie macie odblokowanej jeszcze, słuchajcie, tej strefy, to koniecznie, słuchajcie, farmcie sobie właśnie tamtą skrzynkę Alien Giant Chest. A jeżeli, moi drodzy, macie odblokowaną tą strefę, to bardzo wam polecam, zobaczcie, niszczyć dokładnie te, słuchajcie, pojemniki, ponieważ dzięki temu, moi drodzy, zobaczcie, mamy teraz na przykład pięćdziesiąt sześć milionów, a teraz na przykład mamy, zobaczcie, mamy teraz, słuchajcie, dziewięćdziesiąt milionów plus lootbag, zobaczcie, i od razu mamy, słuchajcie, już sto pięćdziesiąt milionów w krótkim czasie. Ale teraz, moi drodzy, jeżeli polecimy sobie na tą nową strefę hakerskim portalem, to jeżeli będziemy niszczyć taką skrzynkę, tylko ona, słuchajcie, niestety troszkę się będzie niszczyła z naszymi petami, ale zaraz zobaczycie, ile z tego będzie. To, moi drodzy, na tick mamy około dziewięćdziesiąt milionów tech coinów i to jest bardzo ważne, słuchajcie, żebyście koniecznie ekspili sobie te skrzynki, ponieważ to jest, słuchajcie, obecnie najprostszy sposób na zdobywanie tech coinów, ale jest tu jeszcze, moi drodzy, jedna bardzo ważna rzecz, słuchajcie. Kopiąc te skrzynki, możemy w łatwy sposób, słuchajcie, zdobywać loot bagi, a to one właśnie dają nam najwięcej, słuchajcie, tech coinów z tego wszystkiego. O, zobaczcie, Huge Santa Paws tutaj jest, zobaczcie, to jest on. I ogólnie, słuchajcie, jeżeli macie mocne pety, to polecam wam, słuchajcie, wejść na jakiś priv serwer i, moi drodzy, zmienić w ustawieniach pet sending na single. Teraz, moi drodzy, każdego jednego peta dawać do jednej skrzynki, słuchajcie, i sobie troszkę poczekać i dzięki temu będziecie mogli naprawdę mega szybko expić, bo ogólnie ważne są mega loot bugi właśnie. Jeżeli one będą lecieć, to będziecie mieli naprawdę mega dużo tech coinów i tym samym, moi drodzy, będziecie mieli naprawdę mega możliwości. A niestety, moi drodzy, mam trochę słabsze pety, więc muszę wysyłać wszystkie pety do jednej ze skrzynek, słuchajcie. I teraz zobaczcie, jak się zniszczy ta skrzynka, to powinny nam, słuchajcie, wyskoczyć loot bugi. I zobaczmy, moi drodzy, teraz. I zobaczcie, moi drodzy, czy wyskoczą nam teraz loot bugi, bo ogólnie z tych skrzynek potrafią naprawdę mega loot bugi wlecieć. Zobaczcie loot bugów, zobaczcie! I teraz zobaczcie, ile mamy, słuchajcie, tech coinów, zobaczcie na to, moi drodzy. Mamy teraz, wow, mamy bilion, ponad bilion, zobaczcie, mamy teraz trzy biliony tech coinów zdobyliśmy, zobaczcie, co jest w ogóle, ej! Tutaj, jeszcze tutaj, zobaczcie, naprawdę jest to mega opłacalne, aby niszczyć właśnie te skrzynki. Ale słuchajcie, dzięki temu właśnie zdobyłem trzy biliony tech coinów dodatkowe, moi drodzy. I teraz to, co wy musicie zrobić, to jest bardzo ważne, moi drodzy, to wrócić z powrotem, słuchajcie, właśnie na do tech shopu. I teraz, moi drodzy, zobaczcie, tutaj macie indeks. Ogólnie mega ważną sprawą jest to, abyście pozbierali sobie ten indeks, ponieważ, moi drodzy, na przykład dzięki temu będziecie mieli więcej slotów na pety, a im więcej slotów na pety będziecie mieli, tym, słuchajcie, bardziej będziecie mogli expić, słuchajcie, skrzynki i tym więcej tech coinów będziecie mogli, słuchajcie, zdobywać. Więc to jest mega ważne, słuchajcie, żeby robić ten indeks, słuchajcie, jeżeli nie macie zbytnio jak go zrobić, to ważne, słuchajcie, żebyście popytali jakiegoś swojego znajomego czy kolegi, czy wam nie pożyczy, słuchajcie, petów do indeksu, bo to jest mega ważne, słuchajcie, żeby ten indeks robić, bo dzięki temu, słuchajcie, możecie po prostu więcej tech coinów naraz zdobywać. I zobaczcie, moi drodzy, teraz na to, ponieważ, moi drodzy, zobaczcie, ogólnie to jajko kosztuje cztery i pół biliona, słuchajcie, tech coinów i z niego mogą wylecieć, słuchajcie, takie standardowe glitch pety, a to jajko, moi drodzy, kosztuje pięćset milionów tech coinsów, czyli już dużo, dużo mniej, słuchajcie, i z niego też mogą wylecieć takie, słuchajcie, standardowe glitch pety, ale te jajka, moi drodzy, są właśnie najważniejszymi jajkami. Zobaczcie, moi drodzy, to złote jajko pozwala nam wydropić złote takie specjalne pety, na przykład mythicale. To jajko, moi drodzy, pozwala nam wydropić zwykłe takie pety. Ogólnie to, co ja wam polecam otwierać, to są te jajka za trzy biliony, ponieważ, słuchajcie, dzięki temu będziecie mogli ich otworzyć więcej, ale, moi drodzy, mega też ważne jest fuzowanie tych petów, więc zobaczcie, moi drodzy, teraz ustawimy sobie teraz, żeby się otwierały te jajka i zobaczymy, ile nam wypadnie, słuchajcie, z tego jakich petów. Zobaczcie, ogólnie mamy teraz Hack Raccoon, słuchajcie, znowu tego samego. Zobaczmy, moi drodzy, teraz na kolejnego peta, bo słuchajcie, fajnie byłoby, gdybyśmy zrobili teraz Mythicala, więc prosimy cię, Pe- Preston, naprawdę. Proszę, chociaż teraz Mythical, prosimy cię, Preston, albo chociaż legendarka, cokolwiek naprawdę. O, mamy Epika, zobaczcie, Haxigator, co to jest w ogóle za pet? Dobra, słuchajcie, to jest Haxigator, który, słuchajcie, jest wart aż dwadzieścia osiem i trzy biliona, czyli naprawdę, moi drodzy, mega dużego. Przerobimy, słuchajcie, na jeszcze Rainbowa i wszystko, to będzie on naprawdę dużo warty. Ale czas otworzyć, słuchajcie, kolejne pety i zobaczcie sobie teraz, mamy, uwaga, mamy teraz, słuchajcie, znowu Haxigatora. Ej, w sumie mamy szczęście. A właśnie, moi drodzy, jeszcze warto, Zanim otworzymy resztę tych jajek, słuchajcie, to jest jedna ważna sprawa. Ja wam ogólnie opowiedzieć o tym jajku, słuchajcie, które właśnie kosztuje osiemset robuxów, moi drodzy. Jest to jajko, z którego mogą naprawdę fajne ekskluzywy, słuchajcie, wypaść i są one naprawdę, naprawdę mocne. Ale moi drodzy, pewnie zapytacie mnie, no dobra, jebie, ale co jeżeli ktoś nie ma ośmiuset robuxów, słuchajcie, co można z tymi petami wtedy zrobić? Ogólnie to, słuchajcie, na chwilę obecną, z tego co wiem, pety te są jedynie dostępne, słuchajcie, właśnie tutaj w Exclusive Shopie, czyli, moi drodzy, można je kupić albo za robuxy, albo po prostu wymienić. Słuchajcie, jeżeli chcecie mieć takiego peta, ale nie macie aktualnie na nie robuxów, polecam wam, moi drodzy, wpaść na mojego Discorda, gdzieś, słuchajcie, można się wymieniać petami i dzięki temu, moi drodzy, jeżeli ktoś chciałby właśnie wymienić na przykład takiego exclusive peta, na przykład takiego, słuchajcie, tego takiego huge peta za jakiegoś innego peta, to, moi drodzy, tam możecie właśnie się wymienić, więc mega polecam wam, abyście tam właśnie weszli, bo tam, moi drodzy, możecie sobie naprawdę wymieniać fajnymi petami na Pet Simulatorze. I na przykład, moi drodzy, jak nie macie ekskluzywów, to możecie właśnie tam je, słuchajcie, łatwo zdobyć dzięki, moi drodzy, fajnym ofertom, które dacie innym graczom, którzy je mają. W tym razie, moi drodzy, otwórzmy sobie teraz pozostałe te jajka i otwórzmy, słuchajcie, sobie ostatecznie to jajko, więc uwaga, moi drodzy, ostateczne otwarcie jajka, więc prosimy cię, Preston, naprawdę, aby się udało, prosimy, prosimy, moi drodzy, mamy epika, mamy trzeciego epika, słuchajcie, z rzędu. W każdym razie, moi drodzy, to jest właśnie sposób, który chciałem wam pokazać, czyli, moi drodzy, na samym początku, to jest bardzo ważne, aktywujemy, słuchajcie, sobie boosty, czyli, moi drodzy, te boosty, triple coins, triple damage. Później, moi drodzy, bierzemy swoje najlepsze pety i idziemy odblokować, moi drodzy, nowe strefy, czyli właśnie, moi drodzy, tutaj glitch strefę i hacker portal. I na hacker portalu, moi drodzy, ciśniemy i tam, słuchajcie, expimy na tych dużych skrzynkach. To jest mega ważne, słuchajcie, żeby tam expić, bo tam naprawdę jest obecnie najopłacalniejsze expienie. A później, moi drodzy, lecimy i otwieramy sobie, słuchajcie, właśnie to jajko, to po lewej jajko, czyli, moi drodzy, to jajko za trzy biliony. Możecie, słuchajcie, na przykład ustawić sobie autohatcha i dzięki temu, moi drodzy, będziecie mogli sobie zdobywać tylko tego huge peta na przykład, albo jakieś inne pety. Więc jest to naprawdę mega fajny sposób, słuchajcie, pamiętajcie, żeby to koniecznie wypróbować i elo, cześć, papa, słuchajcie, to jest, moi drodzy, chyba najlepszy sposób na zdobywanie tych petów, więc elo, cześć, papa, słuchajcie, i dajcie znać w komentarzu, czy się udało i wbijcie też, moi drodzy, na Discorda, link w opisie, więc elo, siema.